Czy masz tak, że na zdjęciach, które robisz sobie sam, wychodzisz dobrze, a na tych, które ktoś Ci robi, już niekoniecznie? Najprawdopodobniej problem polega na tym, że nie znasz swojego najlepszego kąta twarzy. Kiedy sam robisz sobie zdjęcie, to ustawiasz sobie telefon pod różnym kątem i robisz zdjęcie wtedy, kiedy widzisz, że wyglądasz dobrze. Kiedy Tobie ktoś robi zdjęcie, no to już nie masz nad tym kontroli. Żeby poznać swój najlepszy kąt twarzy, będzie potrzebne Ci tylko kartka papieru. Będziesz korzystał z tylnej kamery w aparacie, więc oprócz kartki papieru może Ci się przydać ktoś jeszcze, chyba że sam skorzystasz z trybu samowyzwalacza. Ustaw tylną kamerę w aparacie na poziomie swoich brwi. Upewnij się, że telefon jest całkowicie prosto, że nie odchyla się ani w tył, ani do przodu. Następnie zakryj kartką jedną połowę twarzy i zrób zdjęcie, a następnie zakryj drugą połowę twarzy i również zrób zdjęcie. Wybierz tę połówkę, na której wyglądasz lepiej. Gdy ktoś będzie robił Ci zdjęcie kolejnym razem, ustaw się do niego tą lepszą stroną twarzy i możesz również eksperymentować z różnymi kątami. Troszkę wyżej, troszkę niżej, w różny sposób. Tak, na przykład. Moją stroną lepszą jest strona lewa, więc przy kolejnych filmikach możesz zauważyć, że jak nie mówię do Was prosto, jak nie ustawiam się prosto do kamery, to ustawiam się na pewno lewą stroną. Także tak, mamy to. Daj znać w komentarzu, czy było to dla Ciebie pomocne.